Witam Was serdecznie. Zrobiłem taki mały teścik, co stanie się z taką oto kolą e, zakupioną w jednym z polskich marketów, gdy zostawimy ją na zewnątrz, na dosyć wysokie e, słońce, w sensie mocne, bo mamy mm, koniec czerwca i są ogromne upały. Zaraz zobaczycie, co się z takim, taką kolą dzieje i co z nią robią promienie U V. Słuchajcie, zorientowałem się przypadkiem, bo po ognisku zostawiłem tutaj kolę, nie sprzątnąłem jej. Zapomniałem zupełnie o niej. Zobaczcie, co się stało. Butelka jest niby taka napuchnięta, delikatnie. I płyn jest złotawy. Przypomina mocz. Albo napój cytrynowy. Niezłe, co? Czy ktoś z Was wie, dlaczego tak się stało? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Jeżeli chcecie, możecie powtórzyć taki eksperyment. Kola tutaj leżała mniej więcej trzy tygodnie. To tyle jako ciekawostka. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Hej!